W auli sławnej Staszicówki w piątek swoje święta obchodzili nauczyciele ze Staszowa i powiatu staszowskiego. Za osiągnięcia w pracy z uczniami otrzymali nagrody i medale. Pedagogom osobiście dziękowali przedstawiciele władz rządowych i samorządowych.
Dzisiaj piękny dzień nauczyciela, edukacji. To właśnie dzień poświęcony wychowaniu młodzieży, bo to nauczyciele swoją osobowością podnoszą rangę naszych szkół. To oni przygotowują młodzież do dalszych kroków w rzeczywistość, którą będą musieli wstąpić własną drogą i z tego się cieszymy. To dzięki zaangażowaniu nauczycieli, wychowawców, dyrektorów szkół rosną nam pokolenia młodzieży na szeroką skalę.
Chcemy tutaj uczcić właśnie ten dzień edukacji, Dzień Nauczycieli, to można powiedzieć, naszych wspaniałych nauczycieli, których też mamy sporo. Przypomnę, u nas to ponad 330 nauczycieli, etatów, jeśli tu mówimy o szkołach. To jest sztab ludzi, których naprawdę doceniamy i chcemy dzisiaj przede wszystkim im podziękować za tą służbę, za tą pracę, za tą oddanie dla uczniów, no i naszych mieszkańców.
Nisko kłaniali się nauczycielom przedstawiciele władz rządowych szczebla wojewódzkiego.
To jest dzień, w którym warto podziękować za wkład, za uznanie, które ciężką pracę, w którą wkładają w to, żeby nie tylko staszowska szkoła, ale polskie, świętokrzyskie szkoły działały jak najlepiej. Oświata się zmienia, jest bardzo dynamiczna. Przed polską szkołą, przed nauczycielami nowe wyzwania, więc trzeba im życzyć dużo wytrwałości, cierpliwości i sukcesów.
To wielki dzień dla nauczycieli, dla edukacji ziemi staszowskiej. To połączone święta powiatu staszowskiego i miasta i gminy Staszów. Zawsze jest to taka podniosła chwila. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tutaj być, ponieważ jestem stąd i nie ukrywam, że bardzo tutaj z sympatią jechałem, jak i również z taką pewną nutką nostalgii.
Nutkę nostalgii potęgowały związki wojewody z bohaterami wydarzenia. Małżonka Michała Skotnickiego jest nauczycielką, a on sam przez 13 lat stał za katedrą. Zapytany, czy był surowym nauczycielem, odpowiedział.
Nie, myślę, że nie. Takim chyba jak powinien być nauczyciel, kiedy trzeba to wyciągać konsekwencje, a kiedy trzeba pochwalić, to pochwalić, kiedy jest czas na zabawę, to również się zabawić z młodzieżą, z dziećmi.
O ile wicewojewoda jest z wykształcenia nauczycielem, to burmistrz Kopeć nawet o takim zawodzie nie myślał.
To nie moje powołanie.
Mimo że nie chciał być nauczycielem, to przyznaje, że praca w tym zawodzie nie należy do łatwych.
Społeczeństwo jest roszczeniowe. Każdy wymaga, chce, żeby te wyniki nauki były bardzo dobre.
Uczniowie niekoniecznie chcą się uczyć. Tematy, które się zmieniają w szkołach, też nie powodują łatwego nauczania. Każdy się musi przystosować i te zmiany, które są powodowane, też robią problemy i nauczycielom, rodzicom, no i oczywiście uczniom.
Dla wyróżnionych bycie nauczycielem jest czymś więcej niż zawodem. Sławomir Gibowski karierę zawodową zaczynał poza oświatą. Obecnie w liceum imienia Wyszyńskiego w Staszowie uczy wychowania fizycznego oraz wprowadza uczniów w świat biznesu i zarządzania.
Dla mnie to jest szczególne wyróżnienie za całokształt mojej już 25-letniej pracy w tym zawodzie. To jest taka misja do wykonania, bo to nie każdy pewnie nadaje się do tego zawodu. No, trzeba mieć naprawdę bardzo dużo cierpliwości w dzisiejszych czasach, naprawdę. No, nie będę narzekał na młodzież, bo młodzież mamy wspaniałą, prawda? No ale jednak ta cierpliwość się w bardzo dużym stopniu potrzebna jest. Sprawia mi to satysfakcję. Gdyby mnie to nie sprawiało satysfakcji, to pewnie przebranżowiłbym się, bym był gdzieś w jakimś innym zawodzie.
Medalem od prezydenta i nagrodą starosty wyróżniona została Iwona Poziomek, nauczycielka języka angielskiego w Liceum Wyszyńskiego w Staszowie.
Bardzo się cieszę z tych wyróżnień. Pracowałam bardzo długo, żeby te wyróżnienia otrzymać. Praca w szkole bardzo mnie satysfakcjonuje. Kocham pracę w szkole. To jest moja prawdziwa misja i nie wyobrażam sobie innego miejsca dla siebie.
Anglistka przyznała, że kiedy na scenie otrzymywała wyróżnienia, była.
Bardzo dumna, byłam wzruszona, szczęśliwa.
Obchody Dnia Edukacji Narodowej były też okazją do wspomnień z czasów szkoły i przypomnienia ulubionych nauczycieli.
Była to pani Pańczyk, był to pani Semrau w szkole średniej. Tak te osoby gdzieś tam zapamiętałem. Był dyrektor Nowak swego czasu tutaj właśnie na koszarach.
Franciszek Majcher uczył nas WF-u, był wicedyrektorem pierwszego ELO w Busku kiedyś. Znana postać piłki ręcznej.
Moją wychowawczynię, która również uczyła mnie języka angielskiego.
A za co ją pani ceniła?
Za dyscyplinę, którą utrzymywała w klasie, za motywację nas uczniów do dalszej nauki i do egzaminu maturalnego.
Ze Staszowa dla STV Info Jerzy Strzyż.